dziewiętnastego czerwca. Jestem wciąż pod wrażeniem uchwały partii komunistycznych w Moskwie. Czegoś tak głupiego jeszcze moim zdaniem nie było. Zamiast pokazać, że ten ich socjalizm rzeczywiście jest lepszy od kapitalizmu, że daje więcej wolności i dobrobytu, oni szczują tylko bez opamiętania na imperializm. Wydaje mi się, że Pan Bóg odebrał ruskim rozum do reszty. Pan Bóg z panem Marksem na spółkę, co jednak wcale nie dowodzi, że chce ich zniszczyć. A więc Władysława Bieńkowskiego, najliberalniejszego komunistę, październikowca, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym to on chyba pisał mowy Gomułce, twórcę koncepcji znaku, wylano z partii. Wylano go oczywiście za ów maszynopis, który mi dał do czytania. Czyli, że oni nie krępują się już ani trochę. Zamordyzm tępy, triumfujący i bez maski. Podobno przewodniczącym komisji kontroli, która naszego Władzia wylewała, był osławiony Witaszewski. Wyobrażam sobie, co tam była za rozmowa gęsi z prosięciem. Nawet i fizycznie to porównanie jest aktualne. Stach Stomma udzielił wywiadu francuskiemu Le Monde, w którym po staremu balaka o grupce bezpartyjnych katolików w Sejmie, która liczy na demokratyzację, rzekomo w socjalizmie niezbędną. Jako posunięcie taktyczne wobec komunistów w Warszawie, że niby mogą spać spokojnie, bo im nic złego ze strony znaku nie grozi. Rzecz jest udatna, jako obiektywna, merytoryczna informacja, żadna. Toć komunizm, nie żaden tam socjalizm, stoi właśnie na dyktaturze, eufemicznie zwanej dyktaturą proletariatu. I demokratyzacja w sensie jakichś swobód słowa, zgromadzeń, et cetera to dla niego ogromne niebezpieczeństwo. To też zgoła się do niej nie kwapi, a także gotów wykorzeniać ją siłą. Czechosłowacja i tysiąc innych przykładów. Także nasz Staś niezbyt akuratnie poinformował Francuzów, raczej poprzez nich przemawiał do Zenusia Kliszki w Warszawie. Inna rzecz, że po cóż właściwie informować Francuzów, i tak nie zrozumieją, a także nie zechcą zrozumieć, bo oni kochają ruskich i chcą kochać nadal. A pies, że ich jebał. Raz już wszakże kozacy byli w Paryżu. Widziałem nowo upieczonego posła znaku, Tadeusza Myślika. Triumfuje i promieniuje, że niby wybrał go sam teren, czyli partia w Krakowskiem, i że nic nikomu nie zawdzięcza. Nastawiony jest na pracę organiczną. Twierdzi, że partia to jest klimat, na klimat zaś nikt nie może poradzić, ale żyć w nim trzeba. Opowiedział dobry kawał. Co jest gorsze od kultu jednostki? Kult zera.
Dużo jest w Polsce bzdur, ale ostatnia z ołowianymi żołnierzami przekracza wszystko. W Prawie i życiu Wiktor Szpada, pseudonim Gontarza, siepał się okropnie, że w państwowych komisach, innych już nie ma, sprzedaje się ołowianych żołnierzy wyobrażających Niemców z afrykańskiej armii Rommla. Wynikła z tego wielka draka, śledztwo, awantura. W rezultacie zadecydowano, że w sprzedaży mogą odtąd być tylko ołowiani żołnierze polscy lub radzieccy. Tak więc chłopcy mogą się bawić tylko w wojnę polsko-radziecką. Hi, hi, hi. Upał straszny, więc już tylko pokrótce zanotuję, że A. Wybieram się za godzinę na zawody lekkoatletyczne Memoriał Janusza Kusocińskiego. B. Przeczytałem w Kulturze Paryskiej ciekawy artykuł Czesia Miłosza o emigrowaniu do Ameryki. Wywodzi w nim, że w Stanach, będąc polskim poetą, nie czuje się obywatelem drugiej klasy, co byłoby nieuniknione w Europie. Nie czuje się też człowiekiem bez ojczyzny, bo wszyscy są tutaj w tej samej sytuacji. C. Z Wackiem są kłopoty, bo tu na nich zaczynają sarkać i pomstować, że grają w N R F. D. Czekam na tego głupiego Amerykanina, który zamówił u mnie muzykę. Będę w końcu z niego żył przez najbliższy rok. Chyba to już wszystko. Niestety dziennik ten robi się kroniką, faktów w nim sporo, myśli mało. Myśli zresztą oszczędzam do swojej drugiej roboty, do której przywiązuję dużą wagę. Ale czy będzie to rzecz udatna i czy ujrzy światło dzienne? Ha!